Hello, everyone, and welcome to the mad, maniacal world of offbeat motorsports.
Witajcie. Zapraszamy do szalonego świata niezwykłych sportów motoryzacyjnych.
Sit back and enjoy this guided tour of some of racing's most incomprehensible contests of speed, stamina, survival, and sometimes silliness.
Usiądźcie i rozkoszujcie się widokiem najbardziej niezrozumiałych dyscyplin sprawdzających prędkość, wytrzymałość, zdolność przetrwania i czasami głupotę.
I'm your host, Bill Stevens, and if you're ready, let's get started on this journey to the world's wildest races.
Jeśli jesteście gotowi, zapraszamy na program Najdziksze wyścigi świata.
Our first stop, Naples, Florida, for the Wet and Wild Swamp Buggy World Championship.
Najpierw odwiedzimy Naples na Florydzie, gdzie odbywają się mokre mistrzostwa w jeździe po bagnach.
Folks come to Naples, Florida for many different reasons.
Ludzie odwiedzają to miasto z rozmaitych powodów. Jedni lubią kąpiele w oceanie, oglądanie świata z góry i żeglarstwo.
Perhaps a dip in the ocean, a view from above, or a sail on a warm breeze. But these people have a different idea.
Pewna grupka preferuje inny rodzaj rozrywki.
This is the annual Swamp Buggy World Championship.
Oto doroczne krajowe mistrzostwa w jeździe po bagnach.
The oval course runs a mile.
Tor jest imponujący.
It's 6 feet at its deepest and gets as shallow as 18 inches.
W najgłębszym miejscu zalany 2 metrami wody, w najpłytszym zaledwie 40 centymetrami.
65 competed this year, just 6 back in 1948.
Przed rokiem startowało 65 zawodników.
There are 7 different classes of buggy, from one-cylinder engines to 8-cylinder four-wheel drive monsters.
W roku 48 tylko 6. Istnieje 7 różnych kategorii, począwszy od aut jednocylindrowych po ośmiocylindrowe monstrualne terenówki.
They're the descendants of buggies used by rangers in the 40s to patrol the Everglades against smugglers and poachers.
Zwykle wywodzą się od napędzanych na ubiał aut terenowych używanych przez strażników leśnych do ścigania przemytników i kłusowników.
These homemade buggies are made from a combination of farm machines, jeeps, boats, and a lot of spare parts.
Inne są składakami konstruowanymi z traktorów, jeepów, motorówek i wielu dziwnych części.
To keep the motors running underwater, everything electrical must be sealed.
Aby nie gasły silniki, wszystkie elektryczne podzespoły muszą być chronione przed wodą.
Well, those guys might look like Bartles and James, but it's Bob Worthington and Floyd Cripp psyching up for the Jeep competition.
Ci dwaj wyglądają jak Flip i Flap, ale to Bob i Floyd, którzy przygotowują się do startu w kategorii jeepów. Mówi Bob.
Bob does the talking.
Startujemy w trudnej konkurencji, ale moim zdaniem mamy dobry sprzęt. Dajemy z siebie wszystko. Wczoraj staraliśmy się poznać tor i znaleźć najlepsze przejazdy. Miejmy nadzieję, że to doświadczenie pomoże nam dzisiaj. Powodzenia, panowie!
Good luck, fellas. Bob and Floyd splash off for another round of the Jeep competition, and we'll catch up to them a little later.
Bob i Floyd zanurzają się w rozkosznych, bagiennych odmętach. Jeszcze sobie z nimi porozmawiamy, ale ciekawe, jakim przeżyciem jest jazda podobnym dziwadłem.
Meanwhile, we were wondering what it's like to drive one of these swamp mobiles.
Scary till you get out on the line and you don't have anything to think about except going forward.
Na starcie czuję strach, ale później myślę wyłącznie o tym, aby jechać do przodu.
Back in the swamp, these guys are stuck in the sippy hole, so-called because old-timers Sippy Morris sunk here every year.
Tymczasem na torze utknęła para zawodników. Co roku rozmaici kierowcy moczą tu swoje ambitne ciała. Czy istnieje jakaś strategia?
What are some strategies?
Give it hell.
Martwić się o siebie.
The 8-cylinder honchos get it going to about 80 miles an hour on the straightaway, heading for a share of the $27,000 in prize money.
Niektórzy śmiałkowie rozpędzają się na prostych nawet do 130 km na godzinę, walcząc o 27 tysięcy dolarów nagrody.
Well, here come Bob and Floyd.
A oto nasi znajomi Bob i Floyd. W tym roku już im wystarczy, ale wrócą w przyszłym, aby spróbować swoich sił i zanurzyć się w mętnej wodzie z królową bagiennych mistrzostw kraju.
Oh, well, so much for this year. But they'll be back next year for another shot at the lemon and a dip in the sippy bowl with the Swamp Buggy Queen.